Stare miasto, plac Nankiera, tam historia się otwiera. Tutaj leżą ci Piastowie, zaraz Gośka ci opowie ich historię, życiorysy, blaski, cienie i kaprysy. Możesz wspólnie z Henrykami zacząć walczyć z Mongołami. Już próbował nasz pobożny, nie był on nazbyt ostrożny. Gdy chcesz poznać dzieje jego oraz Henryka szóstego i białego, i grubego, odwiedź ich, bo to nic złego. I księżniczki bez wątpienia też są warte odwiedzenia. Anna, Owka i Elżbieta, z każdej równa jest kobieta. Mamy pewność, że w podzięce Piastom Śląskim oddasz serce, tak jak pewna Karolina, o niej też tu się wspomina. Pozwól porwać się przeszłości, przejdź się tu na osobności, albo gdy masz z kim, grupowo i poznaj Wrocław na nowo.